dwa tysiące piętnasty rok. N X T dopiero zaczyna sprowadzać największe gwiazdy sceny niezależnej i budować pozycję najlepszego brandu w całym profesjonalnym wrestlingu. Pierwszy takeover poza Full Sail University będzie miał dopiero miejsce w sierpniu tamtego roku. Roman Reigns wygrywa Royal Rumble match, jednak negatywna reakcja fanów na ten rezultat zaskakuje samego The Rocka. Seth Rollins dokonuje największego cash-inu w historii walizki Money in the Bank, a W W E piętnastego kwietnia przyjeżdża na house show do Warszawy, będący czwartym takim eventem, jaki miał miejsce w naszym kraju. Czwartym i jak do tej pory ostatnim. Mówimy o prawie trzech tysiącach dni bez gali W W E w Polsce. Ta mała historyczna przypominajka we wstępie tego filmu miała wam wszystkim uświadomić, ile wydarzyło się w świecie wrestlingu od tego czasu. O ile dla mnie jest to coś, co pamiętam doskonale, tak od samego dwa tysiące piętnastego w Polsce przybyło wielu fanów wrestlingu, którzy nigdy nie mieli szansy być na gali W W E w naszym kraju. Ba, może nawet niektórzy nie wiedzieli, że takie gale w ogóle miały miejsce. Zapnijcie więc pasy, gdyż ja jestem Piotr Szołow-Małecki z kanału Prawda Wrestlingu, a przed wami historia gal W W E w Polsce. Zacznijmy jednak nieco przed pierwszą galą, jaką było SmackDown w Ergo Arenie. W maju dwa tysiące jedenastego roku bowiem do Polski w ramach promocji W W E przyjeżdża Sheamus. Odwiedza stacje telewizyjne, spotyka się z fanami, by porozdawać autografy. Wtedy też zostaje ogłoszone, że jedenastego listopada do Polski w ramach trasy SmackDown World Tour w Ergo Arenie pojawi się W W E ze swoją pierwszą galą w naszym kraju. Był to czas, gdy transmisje gal W W E na Extreme Sports Channel zbierały solidną oglądalność, kilkanaście razy w roku przekraczając sto tysięcy widzów, a gale W W E były najchętniej oglądanymi programami stacji. Wydawało się więc, że popyt na galę W W E w Polsce jest i tak też było. Bilety w cenach od pięćdziesięciu pięciu złotych aż po pięćset trzydzieści pięć za pakiet V I P dostępne były jeszcze do czasu samej gali. Jednak jeśli ktoś uważa, że to z uwagi na słabą sprzedaż, nic bardziej mylnego. Na trybunach Ergo Areny zasiadło bowiem około dziesięć i pół tysiąca fanów. Czuć było w powietrzu ekscytację zarówno ludzi młodszych, jak i starszych, którzy w znacznej większości po raz pierwszy mogli obejrzeć takie wydarzenie na żywo. Był to bez wątpienia potężny sukces i wiedzieli to wszyscy, włącznie z organizatorami i samą federacją, ponieważ jeszcze przed startem gali fani zgromadzeni na gali usłyszeli, że W W E powróci do Polski już w kwietniu dwa tysiące dwunastego roku, również do Ergo Areny, tym razem jednak z rosterem Raw w ramach WrestleMania Revenge Tour. Wszyscy byli w niebo wzięci, ponieważ w tamtych czasach to właśnie na Raw pojawiały się największe gwiazdy. I to ten roster W W E traktowało priorytetowo. Oczywiście zobaczenie w listopadzie takich osób jak Randy Orton, Sheamus, Cody Rhodes, Mark Henry, Big Show czy Daniel Bryan to było wielkie przeżycie. Jednak pół roku później w ramach drugiej gali przyjechali do nas tacy zawodnicy jak John Cena czy C M Punk, co było spełnieniem marzeń wielu ludzi zgromadzonych wtedy w Ergo Arenie. Widownia nie była aż tak dobrze jak za pierwszym razem, bo mówimy o wartościach rzędu około ośmiu tysięcy widzów, ale jak na house show wydawało się to naprawdę dobrym wynikiem. Na tyle zresztą satysfakcjonującym, że od razu po gali pojawiły się głosy o kolejnym show od W W E.
Jednak tym razem miało to się odbyć w innym mieście. Plotki mówiły o Łodzi i rzeczywiście była to Łódź. To był zresztą szalony czas dla fanów wrestlingu w Polsce, ponieważ również w dwa tysiące dwunastym roku do Warszawy przyleciał Bobby Roode, by promować T N A, które wtedy emitowane było na stacji Orange Sport. I dość głośno mówiło się o tym, że federacja z Nashville przymierza się właśnie do zorganizowania gali w naszym kraju. Wracamy jednak do W W E i wspomnianej przed chwilą Łodzi. W W E przyjechało więc w kwietniu dwa tysiące trzynastego roku do Atlas Areny i wtedy cały entuzjazm zgasł. Centrum Polski, duża arena, największe gwiazdy i, i trzy i pół tysiąca widzów na trybunach. Najmniej widzów spośród wszystkich live eventów Raw tamtego turu. W zasadzie ciężko stwierdzić, skąd taki tragiczny wynik sprzedaży biletów na galę w Łodzi. Pewne jest jednak, że była to naprawdę spora rysa na relacji W W E z Polską, która zresztą zahamowała dalszy jej rozwój i postawiła znak zapytania przy miejscu dla naszego kraju w kolejnych turach. Oczywiście taki wynik wiązał się z tym, że na kolejną i jak się miało okazać ostatnią do tej pory galę W W E w Polsce musieliśmy poczekać aż dwa lata. Były jednak jakieś plusy. Wrestling zawitał w końcu do stolicy. Show odbyło się w warszawskim Torwarze, więc zdecydowanie w najmniejszej arenie, w jakiej do tej pory gościło W W E w naszym kraju. Był to ruch rozsądny, gdyż nie do końca wiadomo było, po tym co frekwencyjnie wydarzyło się w Łodzi, czego się spodziewać w kwestii sprzedaży biletów. Było nieźle, jednak powiedzmy sobie szczerze, nikt nie rzucił się na wejściówki, gdy tylko trafiły do sprzedaży, a galę na żywo obejrzało około cztery tysiące widzów. Wtedy już nie mamy do czynienia z brand splitem, więc roster W W E dzielił się na dwie grupy, robiąc jednego dnia podczas takiego turu galę w dwóch różnych miejscach. Polska dostała więc main event Roman Reigns kontra Big Show, walkę Braya Wyatta czy pojawienie się ówczesnej gwiazdy N X T Finna Balora. A w tym samym czasie w Hamburgu, na dużo większej arenie, Niemcy oklaskiwać mogli Johna Cena, Ruseva, Deana Ambrose'a, Luke'a Harpera, Randy'ego Ortona czy mistrza W W E Setha Rollinsa. Można więc uznać, że gala w Warszawie była przetestowaniem rynku i biorąc pod uwagę fakt, że była jednocześnie ostatnim show od W W E, test ten oblaliśmy. Pamiętam nastroje po gali w Warszawie i wtedy były one dość pozytywne, na pewno lepsze niż po wizycie W W E w Łodzi. Sądziło się, że W W E prędzej czy później znów pojawi się w naszym kraju, tylko tym razem na mniejszych arenach, właśnie jak Torwar chociażby. Niestety do tej pory nie miało to miejsca. Ale czy to oznacza, że Polska nie jest dobrym rynkiem do wrestlingu? To złożony temat. Możliwe, że nawet na osobny film, jednak spójrzmy chociażby na to, jak głośni w social mediach byli fani, gdy programy W W E zniknęły kilkanaście miesięcy temu z ramówki Extreme Sports Channel na jakiś czas. Spójrzmy na to, jak rośnie nasza rodzima scena z Kingpin Primetime Wrestling na czele. Wbrew temu, co niektórzy chcieliby wmówić, w Polsce jest miejsce na wrestling i szczerze, jestem naprawdę ciekawy, jak teraz wyglądałaby sprzedaż biletów na galę W W E, gdyby odbyła się ona w przyszłym roku. Czy bylibyśmy bliżej wyników z Ergo Areny, czy raczej z łódzkiej wtopy? Zapraszam do dyskusji i wyrażenia waszej opinii w komentarzach. No i oczywiście dajcie znać, czy byliście na którejkolwiek z gal W W E w Polsce. Jeśli tak, podzielcie się wspomnieniami, chętnie poczytam. Na koniec jeszcze jedno. W W E może nie przyjeżdża do naszego kraju już od siedmiu lat, jednak to nie oznacza, że w Polsce nie ma wrestlingu na najwyższym poziomie.
Już dwudziestego szóstego listopada w Warszawie odbędzie się trzecia duża gala od Kingpin Primetime Wrestling, tym razem o podtytule Legends. Matt Sydal, znany z W W E jako Evan Bourne, kontra Samuray Del Sol, znany z W W E jako Kalisto, w walce wieczoru. Ponadto takie gwiazdy jak Trent Seven, Joe Hendry czy absolutna czołówka polskich wrestlerów. To będzie największa gala w historii polskiego pro wrestlingu. Link do biletów zostawiam w opisie i mam nadzieję, że widzimy się na miejscu na hali Osir Bemowo w Warszawie już w sobotę dwudziestego szóstego listopada. I to by było na tyle na dzisiaj. Ja byłem Piotr Szołow-Małecki z kanału Prawda Wrestlingu. Tam robię filmy takie jak ten, link powinniście znaleźć poniżej. Będzie mi miło, jeśli zasubskrybujecie. Pamiętajcie też o subskrypcji tego kanału, czyli WrestleOne. Zostawcie też po sobie łapki oraz komentarze pod filmem, bowiem jest to nieoceniona pomoc, aby ten film dotarł do jak największej liczby widzów. Tutaj słyszymy się już za tydzień, gdyż to dopiero pierwszy z odcinków, które przygotowałem specjalnie dla WrestleOne. Do usłyszenia więc.